Siema, witam! To wasz ulubiony gong. I oglądacie odcinek, który jest taki zbyt specjalny. Dlaczego? Zobaczycie! To jest sekret. Ale to jest teraz nieważne. Teraz jest czas na intro? Nie no, te intro tak naprawdę było fajne. Był helikopter i był wybuch. A my wszyscy lubimy wybuchy. Wybuchy są fajne.
Dlatego te intro było wyśmienite.
Okej, czas przestać gadać pierdoły i czas przechodzić do podróży. Jakiej? Specjalnej. Gdzie? Nie wiem. Ja jadę w tym momencie na lotnisko. Autem. Samolot. Fajnie by było, jakbym w tym momencie leciał do Polski. <laughs> Przeszedłem bramy. Nikt nie zauważył moich narkotyków, których mam.
Marcel, zamknij się, jesteś przy tym i takich rzeczy się nie mówi tutaj. Karę?
Tam jest package, który siedzi w takim czymś. Tak, to jest nasz package. Ja wiem, co jest tam w środku. Taki proszek taki. Okej, ten żart nie był śmieszny. Moje komentarze są bez sensu. Teraz idziemy tam, gdzie wszystkie sklepy i to będzie nudne.
I będziemy
Mieć taki 10-minutowy spacer do samolotu. Po co? Przez to, że wszędzie są sklepy, kurde. Chodźcie, zobaczymy tutaj. Alkohol. Nie, no bo jak ja chcę lecieć samolotem, no to sobie myślę, muszę chyba kupić jakiś alkohol na samolot. I to nie jest tak, że w tych sklepach wszystko jest tańsze. Nie, wszystko jest droższe, no bo trzeba zrobić profit. No i to jest co? Bez sensu. To nie ma sensu. Co się gapisz na moją kamerę, za chwilę tobie szczelę. O! Johnny Depp! Siema, man. O, więcej perfum. Yeah! To my lubimy. Po co komu są perfumy? Jak idziesz na samolot i chcesz gdzieś lecieć, to nie myślisz sobie, right, muszę sobie kupić jakąś perfumę, żebym ładnie pachnął na samolocie. Nie, sobie myślisz, że o, ja jadę do innego kraju, tam będzie fajnie. A nie, muszę kupić taką perfumę, no bo ładnie pachnie. Ale chociaż ta sekcja mi się podoba. Samolot. O, i ta sekcja mi się też podoba. Okulary. No i o to chodzi. Jak chcesz lecieć gdzieś, to musisz tam polecieć z stylem. A nie, muszę perfumkę sobie wziąć, żeby pachnieć jak męska perfuma. Okej, ja tutaj pierdoły gadam. No i w tym momencie ja jestem z Matrixu. Widzicie, o co mi chodzi? Normalnie taki pluszak nie jest wart nawet funta. A na lotnisku 12 funtów albo 13, no bo przyjdą i sobie kupią. No i to mi się podoba. Książki Jacka Reachera. Ja je lubię, ale sobie nie kupię, no bo gdzieś taka książka może być za 50p, a na lotnisku 12, kurde. No, let's go. Wiecie, co ja znalazłem w tym momencie?
Ja jestem Jeremy Clarkson, Hammond jest Sanim i Nikodem to jest James May. Razem się nazywamy Lost Fuel. Do której lokalizacja lecę? Nie wiem. Nie no wiem, no bo tak to bym tam nie leciał, ale... Gdzie? Już chyba pewnie wiecie gdzie, ale żeby ten filmik był dłuższy, no to... Gdzie? To jest copyrighted muzyka. O nie.
No i teraz malutka przerwa przez to, że
Jeszcze na tym telewizorku nie pisze, gdzie mamy iść.
jak się pojawi.
No to 10-minutowy spacer. To jest auto.
Tam jest samolot, to nie jest auto. Gdzie jest?
No chyba nie. No i się zaczyna. Ile jeszcze? Ile jeszcze? Ile jeszcze? Już chyba 10 minut minęło.
Się weźmie.
Jak ja tą sekcję uwielbiam.
Będziemy.
To chyba ja. <laughs> Ryanair, kurde, jest! Jedziemy! A paszą won, EasyJet! Ryanair jest lepszy, siema, jedziemy, kurde.
Zuzia, nie masz lęku wysokości? Nie masz lęku wysokości, że wysoko? Jest gdzieś tatuś tam w domku? My lecimy nad domkiem, tak? Bo zawsze samoloty lecą.
No i jestem. Gdzie? Gdzieś tam. Zawsze jest fajnie czekać. Bardzo lubię czekać. Czekanie jest fajne. Wiecie, co nie jest fajne? Moja fryzura. Co to jest? <laughs> Gdzie myślicie, że ja jestem? To jest trudne pytanie. No w Polsce, no a gdzie? W Afryce? Po co by mi to było potrzebne?
Ja moje dzieci do Ten, co tak pisze.
No i jestem gdzie? Na miejscu. <laughs> Co ty tam szperasz? To jest twoje? Nie no, ja chyba muszę iść do jakiegoś tam fryzjera. Co to jest? Okej, z powrotem do domu.
No co, już wiecie, dlaczego ten odcinek jest specjalny? No bo ja pojechałem do Polski. Ja bardzo lubię Polskę. Na 100% tego się nie spodziewaliście się. I też na 100% nic o Polsce. W tytule tego filmika nic nie pisało. Nic o Polsce. Nie. Aha, okej. A teraz jest sekcja taka fajna, taka wiadomości. Co ja mam wrzucić na wiadomości do tego filmika? Nie mam żadnych pomysłów. Ale musi być ta sekcja, no bo ja już powiedziałem, że będzie ta sekcja, no to jest ta sekcja. Okej, ja mam pomysł. Ja mam taką listę, taką fajną, taką filmową. Na tej liście są najlepsze filmy, które ja myślę, że są najlepsze na tym całym świecie. No i w pierwszym miejscu, i tylko w pierwszym miejscu, bo żadnych innych filmów w tej liście nie mam, no to Mission Impossible Fallout. Jest w pierwszym miejscu. Aha, ale jak byłem w Polsce, w Nysie, tam gdzie w tym filmiku za chwilę będę, no to poszłem z wujkiem Piotrem na taki o film, który się nazywa Spider-Man. Bez drogi do domu. I mi się bardzo podobał, teraz będzie spoiler, no to jak nie chcecie żadnych spoilerów, no to paszo, idźcie gdzieś tam, schować się pod pierzynę. Ale w tym filmie powraca Tobey Maguire, Andrew Garfield i Tom Holland. Ale wiemy, że Tom Holland już jest w nim, no bo tak. No i gdzie Spider-Man bez drogi do domu będzie na mojej liście? Ten mój cały komentarz nie miał żadnego sensu. Ale teraz mamy dwa filmy w mojej liście. No to to jest pozytywne. Chyba nie. Okej, to chyba koniec na czas na wiadomości. Na teraz. Okej, chcecie zobaczyć, jak ja kradaduję tam w Nysie, tam w Polsce, w moim fajnym miasteczku? W moim, bo to jest mój.
Ja tam się urodziłem.
No. A potem przyjechaliśmy do Anglii. To był błąd. No to macie. Proszę, dla was. No, no.
Wstałem. Okej, pierwsza rzecz. Trzeba chyba iść do takiego fryzjera. No bo co to jest? Co to jest? Nie wiem. Right. Widziałem, poszłem i jestem teraz po fryzjerze. Jest!
To jest takie zielone coś!
No.
No co, no problemy z głową, kurde mama, co?
Myśleliście, że ja jestem zdrowy?
Nie.
Siema, jest inny dzień, no bo wczoraj mi się nie chciało nagrywać, no to nagrywam teraz.
To jest kot.
Kici, kici. Ty jesteś kotem.
Kot. Kot. To jest kot. A to co to jest?
Jedziemy, jedziemy!
A teraz ja wyruszyłem gdzie? Gdzieś tam w Polsce. Kaufland. Wiecie, co ja mam w mojej lewej ręce? Coś się robi, man. To gdzieś to... O, wyglądam jak profesjonalny debil. Nie. Nie chce mi się. Fajny szampon. Bardzo śmieszne, ale mi by się tak naprawdę... Co ty? Mi się to by przydało, ale... Oj, oj. Baja kapusta. <laughs> Z czego? Zrobiona z recyklingu? O, na święta Michelowi trzeba kupić taki fajny taki nóż.
Michel wtedy będzie z tego bardzo zadowolony.
Aha. Aha.
O, moja ulubiona sekcja w każdym sklepie.
A.
Dr. K. Lipton truskawkowy?
Wow. Polska jest lepsza.
Od Anglii, ale my już to wszyscy wiedzieliśmy.
Trzeba ciebie zapakować do koszyka, no bo jedziesz ze mną do domu.
Ty też, mój kochany Liptonku. Fajny Kaufland był, co nie?
Yeah. A wiecie, co jest lepsze?
Ja.
A, ja!
Wow! Jaki mój kanał jest fajny! O, wielka wyprawa na farmę! Wow, to jestem ja!
Ja jestem śmieszny i zabawny.
Protein jest dobry.
Ja myślę, że ja sobie skosztuję truskawkowy Lipton.
Nie ma.
Jak myślisz?
Proszę?
Jak myślisz? Impreza.
Super.
Impreza.
Dobra.
Dziękuję. Gdzie? Gdzie? A, on mnie atakuje, kurde. A, pomocy. Co ty robisz? Dawaj mi mój palec. To nie jest twój palec. Oddawaj mi mój palec, kurde. To nie jest twój. Ten pies ma.
Ja to
Oj, oj. Dawaj mi.
Nie powiedziałem tak.
Odejdź. Oj, oj. Dawaj mi. Au. Kurde. Nie, nie.
Ja powiedziałem
Ja uciekam, kurde. Okej, to było fajne. Mi się to bardzo podobało. A teraz rączki trzeba umyć. No ale fajny piesek, taki ładny taki. Ja go bardzo lubię. Ten piesek jest taki fajny.
Okej, następna sekcja tego filmika miała być w śniegu i śnieg napadał. Polska jest fajna, ale te auto było fajne.
Ale to jest nieważne. I tamte auta były fajne też. Ale to jest nieważne, no bo i...
To jest kot.
Ale to jest nieważne, no bo... I... Te auto jest fajne!
Ja się idę schować do szafy.
O, chyba muszę ubrać helm. Au.
Ty chcesz to?
Nie. O, wchodzimy do tej szafy. No, trzeba wejść.
Ja jestem w szafie i to jest fajne.
Ale to jest nieważne, no bo i No i jak na teraz to był Marcelusiek i druga część mnie w Polsce będzie już wkrótce.
Ja będę zakończał ten filmik teraz. W następnym odcinku Ach, ten Marcelusiek.
To jest fajna seria. Mi się podoba.
No to jak na teraz to był Marcelusiek.
No i dobranoc, do zobaczenia następnym razem. Pa!